Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly, you said myself that this is the last. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew the truth. I hurt myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth. Ooh, now I'm on the ground. I know the truth. Oh, the truth. And I'm shaking now, 'cause you say those things, then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly, you said myself that this is the last. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew the truth. I hurt myself for you. I know the truth. Oh, no. I know the truth. I hurt myself for you. These feelings inside, butterflies fly with me tonight. These feelings inside, butterflies Fly with me tonight.
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Pull up, you shook up. She virgin, I took her. She said we should hook up. The boyfriend a booger. Don't know me, then look up. I be in the clouds. Pool full of Henny, I drink and I drown. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj możecie zobaczyć, na razie na start, tutaj ciągnik, 60. Tam jeszcze z boku, jakby się tak przyjrzeć, czekajcie, tu chyba ma możliwość zoomowania. A, jest możliwość. Gdzie z tyłu 30 jeszcze stoi sobie pod wiatą schowana. Tata dzisiaj gdzieś tam coś chyba pryska, nie mam pojęcia. Ciągnik jeździ, może coś nagram, bo aktualnie widzicie, jestem na gimbalu, stąd taka płynność. Natomiast ja dzisiaj, pewnie i tak przeczytaliście w tytule, kontynuuję pracę w garażu. A wiem, słuchajcie. Ja posiadam taką małą, starą, skromną wiertarkę Boscha, udarową typową, ale jest ona nie za wielkich gabarytów, co też wam mogę pokazać. Widzicie, taka mała, poręczna wiertarka. Coś tam trochę poskubać, podziabać. Ale wyliczyłem sobie wczoraj, że ten mój garażyk ma takie wymiary, że ta ściana posiada 6 metrów szerokości, w sumie bardziej powiedzmy długości, a szerokość od niej do ściany bocznej to 4 metry. Czyli nam to daje 24 metry kwadratowe, tak? No i teraz te 24 metry kwadratowe trzeba tak skuć z 10 centymetrów, coś takiego. Czyli mamy 2,5 metra sześciennego. Trochę jest. Niby niedużo, ale no na taką wiertarkę może być to za mało. Po pierwsze kiepsko to idzie, po drugie szkoda spalić sprzęt. Więc dzisiaj mam lepszą wiertarkę, większą, pożyczoną. I dzisiaj będę kuć dalej. No i widzę, mam ochotnika do kucia. <laughs> Dobra, przechodzimy do akcji.
Dobra, godzina 20, jak widzicie sporo skute, my tu siedzimy praktycznie w kącie. Tutaj jeszcze jest 2 metry może, tam jest 1,5 metra od ściany, 6 metrów długie aż do wjazdu. Tam później brama też z 2 metry, 2,5 może nawet. No i mój kącik czystości, że tak powiem. Trzeba stamtąd pozabierać baniaczki 5-litrowe. Tablica na razie zostanie, ale cały stół z jego zawartością będzie trzeba jeszcze wyrzucić. Dzisiaj postaramy się dojechać tylko właśnie do stolika. Już dzisiaj go nie będziemy wyrzucać, dobrze idzie skuwanie, więc będzie ok. Kanał widzicie, prawie że w połowie zasypany. Z tej strony w sumie jest lekka górka, więc nie jest źle. No. Także 2 godziny i całkiem sporo roboty.
My heart is so hollow, hollow. My heart is so hollow, hollow.
Dobra, słuchajcie. Przeliczyłem się trochę. Zresztą, sorry. Nie założyłem gimbala. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak to wygląda w sumie, bo nie każdy chyba ma pojęcie. Zobaczcie, mam takie pudełeczko, otwieram sobie. I tu jest taki sprzęcik, widzicie? Tu się wsadza telefon. Jego pozycja jest tak, że się obraca, on tam wystaje. Szkoda mi po prostu go już brudzić, a przede wszystkim nie chciałbym go tu upuścić. Trochę mi już ręce drżą. Cały dzień na udarówce, znaczy no dzień, 3 godziny w sumie. Od 18 do teraz 21 jest. Dobrze, że mi Dawid pomagał, zobaczcie, no tutaj jest poskuwana po jednej cegle, po obwodzie. Tu jest strasznie ciężko, no bo gdzie był kanał, to było to murowane jakoś tam bardziej solidnie. Tu pozostała część garażu, jeżeli chodzi o podłogę. No to były ciężkie czasy, no tam nie było nie wiadomo ile pieniędzy, więc tam gdzie powinny iść dwa worki cementu, to raczej szedł jeden i przez to nie jest tutaj to tak solidnie zrobione. Generalnie cała posadzka, tu wam pokażę. Ona jest na cegłach, tu możecie zobaczyć tu pode mną, tu jest ziemia normalnie, wilgotna. Na tym są tutaj, nie wiem właśnie, czy wszędzie dwie, tutaj na przykład są po dwie cegły. Tu jest jedna, no, możecie zobaczyć tutaj druga. Położone dwie cegły, na to wylane cienko betonu. Gdzieniegdzie tam właśnie tu okolice tego kanału, widzicie, to jest grubiej, żeby no wiadomo, żeby kanał się nie zapadł. To jeszcze widzicie, sterczą pręty. Wcześniej je tak bardzo obcinałem, nie strasznie męczyły. Tata mówi mi, że tu będzie kilka, zobaczcie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i tak. Tu nie wiem, jaka jest odległość, 20 cm, co 20 cm było jakiś pręt, żelastwo, cokolwiek napchane. Także tam było ciężko z tym. No tutaj wam powiem, idzie całkiem fajnie. Jak się zwali te górne tak z 5 cm tego betonu, ja tutaj mają sobie młotem, najpierw walę młotem, żeby to tutaj popękało. Później wtedy lepiej udarówka wchodzi, no bo niestety, ale nie mam super dużej udarówki. Zwykła taka mniejsza. Muszę pożyczyć jutro coś mocniejszego, bo nie wyrobię. No ale no, póki nie mam sprzętu, to jadę tym, czym mam. No skułem to jest dość sporo, no prawie 1/4 można by tak powiedzieć. Albo nawet jest 1/4, bo tu część długości. Tu będzie najgorsze do skucia. Widzicie, jakie mam czerwone ręce zgrzane. No ciężko jest, powiem wam. No powiem wam, myślałem, że będzie to jakoś to lepiej szło. Ale jest naprawdę strasznie dużo roboty. Co do ścian, to was może interesować. Pytałem się tutaj znajomych. Słuchajcie, jest to pomieszczenie, które nie jest ogrzewane, to jest ważne. Jest to takie bardziej jak obora.
To, co widzicie na ścianach, to wszystko białe, no to to jest tam wapno, wymieszanie bodajże piasku z cementem i dosypanie dużej ilości wapna. W przypadku jakbym tu miał robić jakieś zaprawy, to ona mogłaby się tutaj poodparzać. No ja się na tym nie znam, to musiał się ktoś bardziej osoba, której się dowiadywałem, przez tatę tak naprawdę, musiałaby się wypowiedzieć. No ja wiem, że jeżeli chciałbym tutaj zrobić jak w domu, tak jak pokój, czy tam te jakieś tam MPki, nie MPki, czy czymkolwiek to jest, mówię, ja z budownictwem jestem totalnie zielony. Jeżeli miałbym tak robić te ściany, to by się odparzyło, bo jest tu zbyt wilgotno i nie ma to sensu. Natomiast jak ma wyglądać to tak jak tutaj widzicie, taka właśnie wapno, cholera wie co to jest, to się później sypie. No tutaj akurat nie, ale generalnie to te wapno lubi brudzić. Nie chcę czegoś takiego. Najprawdopodobniej pójdą tutaj łaty, czyli po prostu wiecie, deski, wełna w środku, wełna albo wata, jeszcze nie wiem dokładnie, zobaczę jak tam cenowo wygląda. I na to pójdą płyty OSB. Cały garaż chcę mieć tutaj właśnie w płytach OSB. Wejście, to co tu widzicie, ma być mniej więcej poszerzone, czyli tak jak jest ta ściana, to gdzieś tak w połowie. Najprawdopodobniej tutaj za tą belką, która jest gdzieś tutaj, jak nie wiem, czy to jest ceownik, czy co to tam idzie, czy dwuteownik. Gdzieś za nim trzeba będzie wymurować. Tu pójdzie wymurowane, ta strona pójdzie wyburzona, będzie tu duża brama, na środku będą drzwi wejściowe. Co żeś zapomniał? A wróciłeś, tak? Czekaj. Tu będzie właśnie poszerzone, tu będzie podmurowane, tu trzeba będzie zmurować. Co?
Co ty żeś robił?
No co żeś robił? No skułem dalej, no zobacz tu o. Myślisz, że to tak szybko idzie? Nie idzie tak szybko. Plecy mi spuchły i kończę. 9. godzina, czas iść do domu.
Mówiłem, że jest skończysz, mówię.
Nie ma.
Nie, pojechała, zamknęła drzwi i pojechała do miasta. Powiedziała, że będzie za godzinę, a ojciec za 40 minut, to powiedziałam, że przyjadę tu.
A to masz ten, to masz tam takie kojo ci zrobiłem. Dzisiaj się możesz tu przespać. Ciepło jest, 20 stopni. Ubrałeś się ciepło, no.
Piec na pani będzie dobrze.
Jaki pies napali, nie ma czym palić. Aż tyle to się nie nadaje. Dobra. Na dzisiaj to tyle, trzeba iść do domu pomieszkać. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć.